Du, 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 du. <laughs> Dobra, siema widzowie. M, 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 M. To jest pierwszy odcinek o chomikach mojej siostry. Patrzcie, jak fajnie. Nie, wy nie widzicie. Przez rurę tu przechodzi. <laughs> No i to są porządne chomiki. No więc nada, spodziewajcie się więcej takich odcinków o chomikach. Niedługo będę nagrywał na Easy HC. Nie wychodź! <laughs> No to nada, widzowie. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał lub nie spodobał. Tak czy siak, nara.